Hejo, <clears throat> przepraszam. A trochę nie widać, poczekajcie. Zmienię otoczenie. Jestem na parapecie. A, drzewa się kołysają. Dobra, przestanę baladować. Co ja gadam? Zaraz będę znowu. Okej, już jestem tu jak zwykle ja. L P S, Zuza L P S. Ją wam. A i to są informacje. Pam, pam, pam. Myślę, że trzy. Tak, nie wiem. Nie wiem, nie, może trzy, może dwa. A nie pamiętam. Już patrzyłam, już ponad miesiąc nie było mego filmiku. Sorry, sorry, I'm sorry. Nie, muszę się nauczyć angielskiego, bo nie umiem. <laughs> Tylko niemiecki. Jestem, jestem prawie Niemką. A, dobra, co ja gadam. No i chciałabym wam podziękować za sześć subskrypcji, no i ponad trzysta ileś tam wyświetleń. Naprawdę dziękuję. Jesteście najlepsi na świecie. Kocham was. No. I odnośnie mojego kanału i wszystkiego organizacji. No, au. Co mówię, au. A, to i poczekajcie, bo ja muszę się przebrać. Muszę jakoś... Ała, ała, moja ręka. O, muszę jakoś wyglądać. Sobie zaraz przejdziemy i wychodzimy. Czemu ja leżę? A! O, muszę posprzątać. Ręka musi to zrobić. Tu mam ekran w tym, ale wy tego nie widzicie. Widzi to co? To coś tam widzi. Okej, no to przebieramy się. Ha, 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 ha. A, i wam pokażę, co dostałam. Y, tak jakby, bo wczoraj, czyli osiemnastego września, był, był, były podjuszańskie harce. I wiedzą o tym ci, którzy mieszkają w Podjuchach lub w okolicach Szczecina, na Żydowcach. A dobra. O, jak fajnie błysnęło. Okej, no i to tak, takie trzy fajne, bo to były takie jedne harce. Czemu ja leżę znowu? Dobra, no i wam pokażę, co dostałam. Ale najpierw się ubiorę. Mówiłam, okej, wezmę obrożę. Dobrze, więc wezmę obrożę. No i nie, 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 zrezygnuję z obroży i włożę coś fajniejszego. Ok, czemu ja cały czas leżę? Okej, taka piękna sukienka może być.
Hmm. Bardzo o, piękna, no. To mogę się ubrać. I jeszcze jeden dodatek. Uwaga, co to będzie? Pokażę was już. Za momencik. Ahoj, Wojtkowie! Mamy czapkę. Tak. A chyba ją... A, a, a. Tylko czekajcie, muszę poprawić. Przepraszam, że tak kamera cały czas... Przepraszam, zejdziemy do obrazu. O, że kamera cały czas y, w innym. Tak, tak. Tak, tak. Nie wiadomo jak. Czekajcie, muszę wziąć sobie ciastko. A, i... Mm. Mm, jakie to pyszne. Ach. Mam już pyszności. No więc wróćmy do, do tego tematu z harców. No, to wam pokażę. No bo to podjuchy party. No bo to podjuchy party. Dobra, czapeczka, spadaj. O, oczywiście dostałam ją. Nie zrobiłam sama, ale umiem zrobić sama. Mogę nawet pokazać. Patrzcie, gotowa czapeczka. Widzicie, jak krótko. Taka krótka, tak krótko ją zrobiłam. Wiem, to jest ta sama. Okej, a więc ciasteczko, ciasteczko. Ale mam, mam cię zjeść. To jedz. No to... Um. Zjedzona, no, więc jestem ciastko. Nie, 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 nie. Zniżajcie się. Och. Zjadło to. Bez zęba! Bo nie mam zęba. Ale jak jem? Nie po co. Wiem, że nie można jeść. Przepraszam. To jest niekulturalne, ale... Przepraszam. Ach.
Ja mam już drugą paczkę. O takich. Mm. Mini Bettini. Dostępne. Dostępne tylko w Biedronce. Tak, Biedronka rządzi. No, wam pokażę, co to dostałam z harców. Teraz to przyniosę. Mam cztery rzeczy. Ojej, na harce! Miałam ich dwadzieścia... dwadzieścia dziewięć! A za czterdzieści harców był plecak. Ale nie chciałam plecaka zbierać. No tu mam na ręce napisane mój kanał E P S, E P S i T S U C T V. To jest mój drugi kanał. No to zaraz będę. Chwilkę tylko. Dobra, y, już jestem. Mam te rzeczy. Moje te nie lubię. To pokaz. Ja sobie to będę stać i będę mówić, co to jest, to, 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 to jest. I jak coś, życie, ważna informacja, życie nastolatek yy, jest odwołane, nie, nie wiem i piszcie mi, czy mam usuwać ten film, czy po prostu go zostawić, ale myślę, że chyba raczej go usunę, żeby nie było cały czas, kiedy kolejny odcinek lub ciąg dalszy. Ale kolejny odcinek lepiej. A i takie, takie ułożenie włosów mam. Lubię mieć takie tu i tu. Oczywiście pobrukać całe włosy. Jaka ja głupia. No to pokazuję. Mam o takie, o, o widać, takie, o, takie coś. To jest I love you podiuchy. Bo ja kocham podiuchy. Takie za dwa harce, dwa harce jestem. Dobrze. Drugie, najfajniejsze zostawię na koniec. Mam taki super ekstraśny ołówek. Muszę go odwrócić. O, o.
I na nim też jest I love you podjuchy. Będę nim pisać na matmie. I nie tylko na matmie, tylko te, też na polskim, przyrodzie, e, muzyce. Na muzyce będę nim pisać. Na plastyce będę nim pisać, na technice, historii i tym różnym przedmiotom. No, na W F nie będę nim pisać, bo czym. No, no i to jest już prawie taki notesik. O, jest podjuszańskie harce. A harce, harce, harce. Oj, spadłam. No i to jest większe od mojego pet shopa. O, jest, jestem taka niziutka. Dobrze. Um, to jest taki mały notesik wielkości, tak, wielkości telefonu, a mój telefon jest takiej wielkości, ale troszkę wiel- dużo większy. I jak coś, zadajecie pytanie. Czemu mi się zmienia światło? Mam ciemne, jasne, różowate. Nie mam pojęcia, jak to się dzieje. No i ostatnie. To jest w informacjach. Zmieniło się. Taki super miś! On jest super gigantem. O, postawię go tu. Jesteś super gigantem. O, wiem o tym. Wiem o tym. A jak się nazywasz? Wiesz, przedtem. Ale w ogóle jesteś dziewczyna, chłopak, czy... Powiedz, jesteś dziewczyna, chłopak? He? Bo nie wiem. No wiesz, jestem dziewczyną. Przedtem Zuzia mnie nazwała Eniu. A podoba ci się to imię? No wiesz, nie za bardzo. Jeszcze później mi Heniu wymyśliła, a to też nie było fajne. A wiesz, że ja jestem Zuzia? Hmm? I co? Hm? Hm? Eee, no przepraszam, Zuzia. Przepraszam cię. Hmm. Wezmę łapkę. Cię potarę może.
Nie ta, au, nie tarmosz mnie. Ale bo, dlaczego ci się nie podobało? Nie podobało mi się dlatego, że jestem dziewczyną i teraz w końcu jesteś bardzo, byłaś później taka mądra i mnie nazwałaś Mercy. Znaczy najpierw Stella, a później Mercy. Ale Mercy mi się bardziej podoba. Dziękuję za miłe słowa. Nie ma za co. Jestem, czwa- jestem pierwszą nagrodą tak naprawdę. A i ten ołówek dostałem gratis. Nie wiem czemu. Jakbym kłaki miała. Jakby była kotem, to jakby kłaczkę musiała wyżygać. Bleh, ochyda. Coś ma jakąś wydzielinę. W ogóle po co ja to gadam? Dobrze, Merci. Tak. Możesz już iść. Okej. A i mam spódnicę. Mm, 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 mm. Pa. Nie, czekaj, jeszcze raz powiem. Do widzenia. Do miłego zobaczenia. Żegnam was. Pa. Heniu. Jestem Mercy. Oj, Sara. Mercy, Mercy, Mary, Mercy, Mary. Gdzie ty jesteś? Szkoda, że nie mam groźnej muzyki, żeby to było takie... Nie, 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 nie. Właśnie spadła mi się sukienka. Żeby mnie widzieli bez sukienki. Już. Ach, czemu ja tak gadam? Dobra. No i to już jest koniec. Zrobię oczywiście gazetkę M S P, bo jest takie coś super, super, jeżeli ktoś wie. Na przykład moja kuzi. No co? Do widzenia! O chuj wam! Nie będę już zakładać czapki. To na tyle. Papatki! No, pa, patki.